Dzień dobry pszczółki moje kochane. Czym jest aronia, raczej chyba nikomu nie muszę przypominać i mówić. W naszych kuchniach raczej rzadko korzysta się z przetworów z aronii, dżemów, powideł. Ja akurat dżemów w ogóle praktycznie nie robię u siebie. Robię powidła, które wykorzystuję praktycznie tylko do robienia drożdżówek, bo takie drożdżówki nam smakują. Zjem ja, zjedzą dzieciaki, zjedzą <laughs> nasi goście. Sporadycznie używam ich również do naleśników, tych powideł. Mieszam je wtedy razem ze śmietaną i w takiej formie dodaję do naleśników i w ten sposób schodzą, w ten sposób wszystkim nam smakują. Praktycznie korzystamy tylko z soków i korzystamy tylko z tych powideł do drożdżówek. W poprzednich latach robiłem sok z aronii w ten sposób, że albo zagotowywałem owoce i odsączałem, odcedzałem, tłoczyłem na prasie. Jest to strasznie ciężka i upierdliwa praca i brudząca. Dlatego od ubiegłego roku już korzystam z sokownika. Jest po prostu o niebo lepiej, jest po prostu cudowne wytwarzanie takiego soku. Oczywiście ja go również dosładzam, dlatego że my go praktycznie w tej chwili wykorzystujemy tylko do picia bez mieszania z wodą. Te pierwsze podejścia do robienia soków powodowały to, że część wody była odparowywana w trakcie pozyskiwania soku, dlatego ten sok był gęściejszy i można go było w formie takiej skoncentrowanej również rozwadniać. Również go dosładzałem. W tej chwili robię praktycznie tylko taki sok bezpośrednio do wypicia. Dlatego nie przeszkadza mi to, że w czasie pozyskiwania tego soku część wody dostanie się ekstra do niego. Sokowniki działają w ten sposób, że do tego najniższego garnka wlewa się wody, w środkowym garnku zbiera się sok. Ten sok może być zlewany automatycznie przez rurkę do jakiegoś zewnętrznego zbiornika, a na samą górę wrzuca się po prostu owoce, przykrywa się i one pod wpływem temperatury i tej pary sok oddają bez dodatkowego użycia siły, bez ciśnięcia, wyciskania i brudzenia się. Naturalnie ja ten sok również pasteryzuję praktycznie po dodaniu cukru i po przelaniu do mniejszych pojemników, kiedy już są zakręcone. Wrzucam do garnka i w temperaturze 70 kilku stopni przez 10-20 minut pozostawiam, żeby ten sok się zapasteryzował, żebym mógł go przechowywać przez zimę i przez wiosnę, praktycznie do kolejnego sezonu. No to ja mam, proszę szanownego Państwa, z tej aronii tak, suszoną aronię, którą generalnie wykorzystuję raczej do mieszanek takich herbacianych z dodatkiem zielonej herbaty, czarnej herbaty, różnych innych owoców, liści winorośli, lipy, chabrów, maków, naprawdę różnych rzeczy. No i do tego ląduje również suszona aronia. Mam naturalnie konfiturę aroniową, którą, jak już mówiłem wcześniej, wykorzystuję głównie do robienia Drożdżówek, bo tak nam najbardziej smakuje. Znaczy smakuje też innym osobom <laughs> niż tylko mi ta aronia. I również robię ją na wytrawnie, czyli nie dosładzamy, jak i również robię wersję dosładzaną. No i oczywiście szef wszystkich szefów, Krzysztof Jarzyna ze Szczecina, czyli sok z aronii. Bardzo fajna rzecz, polecam szanownemu Państwu, szczególnie przy wykorzystaniu sokownika, kiedy ta praca jest lekką, łatwą i przyjemną. Oczywiście robiłem <laughs> z aronii również wino i słodkie i wytrawne. Słodkie kompletnie mi nie podeszło, wytrawne było całkiem dobre i chyba nawet jeszcze mam ze dwie butelki z 2012 roku. To już jest ośmioletnie wino. No i w związku z tym, że jest takie garbnikowe, taniczne, no to ono się bardzo fajnie starzeje i tak myślę, że jedną butelkę rocznie to tak wypijamy. Może dlatego, że mamy inne wina, które są lepsze. Chociaż to wcale nie jest takie złe, ale no jak widać nie smakuje nam jakoś szczególnie. Natomiast sok z aronii wychodzi dosyć szybko. Może jest jakiś sposób na przetwarzanie aronii, z którego Państwo korzystają, a którego ja nie znam. Chętnie dowiem się o tym sposobie w komentarzach. Ja dodatkowo w aronii bardzo lubię to, że oprócz tego oczywiście, że jest tak zwanym super owocem, bardzo lubię to, że nie trzeba przy niej praktycznie nic robić, nie trzeba jej doglądać, nie trzeba o nią dbać, nie trzeba chronić przed ptakami, przed gąsienicami, przed grzybami, przed niczym. Nie potrzebuje żadnych oprysków, nie potrzebuje nic. Rośnie sobie, czasami zdarzy się, że zniszczy ją jakaś sarna, ocierając się o jakąś tam gałąź. Te krzewy, które ja mam, pozyskałem od sąsiada, były malutkie i w ciągu 9 lat, które tutaj mieszkamy, rozrosły się do takich rozmiarów, że no już praktycznie nie jesteśmy w stanie przerobić tego sami, tych owoców pozyskanych z tych krzewów. Niewątpliwą zaletą takiego sokownika jest fakt, że działa on również na płytach indukcyjnych, dlatego mogę sobie śmiało taki sokownik umieścić na tarasie i nie martwić się o to, że pobrudzę pół kuchni w czasie robienia soku z aronii, a jak wiadomo, aronia świetnie nadaje się do tego, żeby barwić różne rzeczy, znaczy rzeczy spożywcze. Dlatego najczęściej jest stosowana jako ekstra barwnik w różnych sokach, na przykład w sokach wiśniowych. Proponuję sprawdzić sobie czasami, jak kupujecie soki, co zostało użyte do ich barwienia. No i tak w tym pierwszym garnku ląduje woda. Drugi garnek to jest garnek, w którym zbiera się sok. On jest z takim lejkiem.
A trzeci garnek to jest taki koszyk, w sumie takie naczynie do gotowania na parze. Można by było z niego też zrobić i w ten sposób wykorzystać bez problemu. I tutaj wsypuje się owoce, przykrywa się pokrywką. No i to w zasadzie tyle roboty. Trzeba podstawić tylko duże wiadro, żeby ten sok miał gdzie ściekać. Oczywiście nie muszę Państwu przypominać, że do pozyskiwania tych owoców bardzo potrzebne są rękawiczki, ponieważ tak brudzą wszystko, że bardzo ciężko jest to później domyć, doprać, doszorować. No i w czasie, kiedy ta pierwsza partia owoców będzie się ekstrahował z nich sok, będziemy zbierać kolejną partię i kolejną, i kolejną do momentu, kiedy te owoce zostaną w pełni zebrane. W naszym domu pachnąco-żywicowym uniwersum ten sok jest przechowywany w takich buteleczkach zwanych kubusiami. To są butelki po sokach generalnie. Kiedyś ładowałem do innych butelek, do takich większych, ale stwierdziłem, że jednak wygodniej jest do takich 330 ml, dlatego że szybciej się je zużywa i w zasadzie są na jeden raz, nawet jeżeli rozcieńczamy je wodą z lodem. Każdy z szanownego Państwa na pewno doskonale wie o tym, że aronia posiada mnóstwo antyoksydantów, witamin, ale jeszcze kilka suchych faktów. Aronia jest bogata w witaminę P, która jest też bioflawonoidem, dającym wyjątkową barwę jej owocom. Jednakże bioflawonoidy odpowiadają również za ochronę organizmu przed wirusami, grzybami i bakteriami, a nawet chronią przed szkodliwym działaniem słońca. Bioflawonoidy poprawiają wchłanianie witaminy C, która z kolei poprawia wchłanianie witaminy E, które to razem witamina C i E chronią nasz organizm przed wolnymi rodnikami. Sok z aronii jest również bogaty w mikro i w makroelementy takie jak miedź, molibden, wapń, żelazo, mangan, bor czy jod. Także mimo oczywistych walorów smakowych, jakie zawiera sok z aronii, poprawia on również kondycję naszego organizmu. Także polecam szanownemu Państwu krzew niewiele wymagający, łatwy w obsłudze. Przy zastosowaniu sokownika pozyskiwanie soku z niego też jest bardzo fajne. No a ostatecznie można z tych owoców również robić dżemy i powidła. Pozdrawiam szanownych Państwa, do zobaczenia następnym razem. Cześć!